Dwustopniowe logowanie Wolters Kluwer. Dodawanie urządzenia do konta. W dobie postępującej cyfryzacji Wolters Kluwer wdraża kolejne standardy cyberbezpieczeństwa. Chcemy jeszcze lepiej chronić nie tylko Twoje dane, ale również dokumenty, które przechowujesz w naszych produktach. W związku z tym wprowadzamy dwustopniowe logowanie. Pierwszy krok to zalogowanie się do serwisu logowania lub bezpośrednio do produktu poprzez podanie loginu i hasła na stronie logowania. Drugi krok to dodanie zaufanego urządzenia do Twojego konta. Urządzeniem jest komputer, telefon lub tablet wraz z zainstalowaną na nim przeglądarką. Niezależnie od sposobu, w jaki po zalogowaniu wchodzisz do swojego programu, otrzymasz komunikat z prośbą o dodanie urządzenia. W czasie zapisywania urządzenia wyświetlimy domyślną nazwę, którą możesz zmienić na własną, np. dom lub praca. Ułatwi Ci to identyfikację zapisanych urządzeń. Każde urządzenie dodajesz tylko raz. To znaczy, że przy ponownym logowaniu z zapisanego urządzenia okno dodawania już się nie pojawi. Po dodaniu urządzenia możesz zacząć korzystać z produktu, a na swój adres e-mail otrzymasz potwierdzenie dodania urządzenia. Pamiętaj, że na swoim koncie masz limit zapisania do 6 urządzeń desktopowych i 4 urządzeń mobilnych. Przy dodawaniu piątego i szóstego urządzenia desktopowego oraz czwartego urządzenia mobilnego poprosimy Cię o potwierdzenie dokonania tej operacji, wysyłając mail na adres przypisany do Twojego konta. Po otrzymaniu maila kliknij w link potwierdzający dodanie urządzenia. Po dodaniu urządzenia możesz zacząć korzystać z produktu. Wszystkie dodane urządzenia zostaną zapisane na Twoim koncie w zakładce Moje urządzenia, która jest dostępna w serwisie logowania. W tym miejscu możesz zawsze sprawdzić, ile urządzeń masz zapisanych, zmienić ich nazwy lub usunąć niepotrzebne urządzenia. O każdej pomyślnie zakończonej operacji dodawania lub zamiany urządzeń zostaniesz poinformowany mailem. Pamiętaj, że zapisywanie Twoich urządzeń to dodatkowe zabezpieczenie, które zmniejsza ryzyko wyrządzenia szkód na Twoim koncie i zwiększa poczucie bezpieczeństwa przy korzystaniu z naszych produktów. Twoje konto jest tylko dla Ciebie.